W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chryste, nie wiem, co poczęłabym bez Ciebie. Tak często zdarza mi się czegoś lękać, ale mój strach nigdy mnie nie zniszczy. Twoja miłość w każdej chwili zapewnia mnie o ochronie, którą nade mną roztaczasz. Życie bywa trudne, pełne przykrych niespodzianek, lecz ja zawsze czuję Twoją obecność, ciepło wiary, która przepełnia moje serce i nie pozwala mi się poddać. Jezu, błagam, bądź przy mnie na zawsze. Nie ma dnia, w którym chciałabym żyć bez Ciebie. Dziękuję Ci z całej duszy za każdy trudny czas, który przetrwałam dzięki Twemu miłosierdziu. Dziękuję, że daję sobie radę teraz, mimo problemów i trosk. Całą mnie przepełnia wdzięczność za Twe dary. Za to, że dajesz mi siłę i spokój, zawsze wtedy, gdy najbardziej ich potrzebuję. Zbawicielu, mimo że czasem z niepokojem patrzę w przyszłość, wiem, że będzie dobrze, bo Ty trzymasz mocno moją dłoń. Nikogo nie jestem tak pewna jak Ciebie. Jesteś moim królem, moim dobrym pasterzem, opiekunem, który nie pozwoli mnie skrzywdzić. Cokolwiek przyniesie mi los, cokolwiek przygotuje dla mnie Bóg Ojciec w niebie, dam sobie radę. Twój krzyż będzie moją siłą. Jezu, wielbię Ciebie, pragnąc wiecznej bliskości z Twoim miłosiernym sercem. Proszę, ulituj się nade mną. Błogosław te dni, które jeszcze mi pozostały i niezmiennie prowadź mnie do swego królestwa. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!